Floretowi juniorzy młodsi rozpoczęli swój sezon turniejem z cyklu K G H M Tour w Obornikach Śląskich. Dobrze wspominać minioną sobotę będzie gdańszczanka Hanna Wojtas, U K S Gdańska Szkoła Szermierki, która sięgnęła po zwycięstwo w turnieju dziewcząt, pokonując w finale Aleksandrę Binko W K S Kolejarz Wrocław piętnaście osiem.
Nazywam się Hanna Wojtas, przyjechałam z Gdańska i wygrałam właśnie pierwszy Puchar Polski w Obornikach Śląskich. E, szczerze mówiąc, zupełnie nie byłam gotowa na to, że wygram te zawody. Byłam bardziej nastawiona, żeby zrobić dobre walki, żeby być z siebie zadowolona, a wygrana to był taki dodatek, na którym się do końca nie skupiałam dzisiaj. E, ale myślę, że bardzo dobrze mi poszło i jestem naprawdę dumna, że się udało wygrać jednak. E, walkę, którą zapamiętałam, to na pewno finał z Olą, moją bardzo bliską koleżanką z Wrocławia. E, znamy się już bardzo długi czas i zawsze ją, z nią przegrywałam. I udało mi się pierwszy raz chyba wygrać, co jest dla mnie niemałą rzeczą. E, a aczkolwiek całe zawody były naprawdę, naprawdę w wysokim poziomie, co było zaskakujące. <laughs> E, więc tak, jestem naprawdę zadowolona, że mi się udało wygrać, bo jednak ten poziom był wysoki, a mi się udało. I no, jestem po prostu z siebie dumna. I chciałabym pozdrowić także e, mojego trenera, moją całą rodzinę, zwłaszcza moją siostrę e, oraz Oliwiera Ciepłego, <laughs> który wspierał mnie cały czas i dopingował mi chociaż przy kamerze. Więc dziękuję wszystkim i pozdrawiam. <laughs>
Na podium pierwszego Pucharu Polski stanęły także Oliwia Kulpaczyńska, U K S Atena Gdańsk i Natasza Kuś, D'Artagnan Ursynów. W rywalizacji florecistów o triumf postarał się Tomasz Gorczyca, U K S Atena Gdańsk. W ostatnim pojedynku uporał się z reprezentantem Polonii tysiąc dziewięćset dwanaście Leszno, Janem Nowakiem, zwyciężając piętnaście dziesięć. Tuż za finalistami uplasowali się dwaj zawodnicy I K S Leszno, Gracjan Waściński i Filip Winkow. Pozdrawiamy z Obornik Śląskich.